Dlatego. Żyjecie?
Co to za życie?
Karol?
Co?
Czy ty się dobrze czujesz? Nie chciałbym mąkę trzymać w piwnicy, gdzie szczury biegają. Nie ma opcji, że my to przejemy. Siemano.
Witamy Was.
Jak zwykle jemy.
Dzisiaj będziemy robić ciekawy odcinek. Potrzebujemy zrobić zakupy w Selgrosie i przy okazji stwierdziliśmy, że spróbujemy jakieś dziwne rzeczy znaleźć i każdy z nas będzie musiał znaleźć coś dziwnego.
Ustaliliśmy takie zasady, że każdy szuka jednej rzeczy. Jedną rzecz ustalamy wspólnie jako taką, którą weźmiemy do przetestowania i uznamy, że jest dziwna.
Dziwne według nas, więc to może być coś normalnego.
Coś niespotykanego po prostu.
Po prostu jesteśmy ciekawi, czy coś takiego uda się znaleźć.
Zanim pojedziemy na zakupy, w sumie nie jedliśmy obiadu w domu, no i stwierdziliśmy, że chcieliśmy zajechać na Drwala. Ale już jedliśmy tyle razy i zajechaliśmy do Max Burgers, bo ja tu nigdy nie jadłam.
I mamy burgera rywala.
A ja mam burgera Frisco. Ładnie wygląda ta bułeczka.
Burger Drwala według Max Burgers jest z sosem jagodowym. Ciekawe, czy to może smakować.
Ale pachnie takim klasykiem. Co?
Nie czuć tych jagód w ogóle. Czuć trufle. Jak mamy oliwę truflową w domu, tak z tego burgera. Muszą być trufle jakieś jeszcze. Moje pierwsze doświadczenie z Maxem było takie, że mi nie smakowało, bo mają mięso takie gumowe, ale to jest dobre. Nie wiem, czy ten burger nie jest lepszy od Drwala klasycznego. Sprawdź.
Moje smakuje jak taki klasyczny burger, taki domowy, dobry, ale też taki, nie wiem, smaczny.
Uważaj.
Fajny kotlet widzę tutaj jest. Ale się ciągnie. Ten ser jest zdecydowanie lepszy. Mogę jeszcze?
Jest lepszy niż Drwal. Możesz, no. A twój to klasyk taki?
Aha. Taki najzwyklejszy burger. Mega dobry.
Ej.
Faktycznie, jak truflowy.
Spoko. Miłe zaskoczenie, bo miałem złe doświadczenie z
Ej. Ser jest pyszny.
Maxem. Mega, no.
Pyszny. A ten klasyczny mi też smakuje. Fajna bułka. Można powiedzieć jak z piekarni jakaś. I ta kompozycja smakowa też dobra. Mi chyba też bardziej smakuje niż z maka.
Patrz, tu jest ta pasta truflowa. Dajmy okejkę. Miło nas zaskoczył.
Ja przed chwilą testowałam te frytki, bo one są takie cieniutkie.
Bardzo podobne do tych makowych. Cieńsze, nie?
Nie. I one mają na końcu takie jakby były z ziemniaka faktycznie, bo mają skórę. Lepsze. Lepsze frytki.
Lepiej ci smakują?
No. Wolałabym przyjść tu, jakbym miała maka i Maxa obok.
Także no, fajne odkrycie. Max się poprawił na przestrzeni ostatnich lat, więc okejka.
Ten Karol jest mega super. Zdecydowanie lepszy niż burger Drwala.
No.
Dobra, widzimy się w Selgrosie. Siema moi drodzy.
Siema mordy.
Jesteśmy incognito. Patrzcie, to jest super. To jest taki jeden klapek, że możesz siedzieć właśnie na kanapie i mieć tutaj obie nogi wsadzone.
Ogrzewacz do stóp.
To dla zmarzlaka jakiegoś. Fit warmer.
W pierwszej kolejności pomyślałem, że to dla Lokiego, żeby tam wszedł.
<laughs>
No i co? I co tak jedziemy. Mieliśmy przyjść po jedzenie, a jedziemy na pierdoły.
Jest zwiedzać.
Ej, patrz, jaki stół do hokeja duży.
Jest 20. Air hokeja.
Tak, air hokeja.
Tego się nie spodziewałem, słuchajcie. Możecie zbierać karty brainrotów. 150 kart brainrotów. Fajnie, jak kiedyś znajdziemy czas znowu na granie takie gierki, to możemy rozwinąć naszą biblioteczkę.
A tutaj takie dla babyków. A tutaj masz puzzle. Tum Tum Sahur i Tata Stahur.
Ja nie wiedziałem, że to już do tego doszło, że nawet puzzle są.
Przecież ja ci pokazywałam.
Trefla.
Tak, pokazywałam ci je.
A co byście ułożyli?
Wiesz?
Chimpanzini Bananini? Czy Tun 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 Stahur i Tata Ta Stahur?
Nie, ja bym ułożyła tralala, tralala.
Czy może Tripi Tropi Trapa Topa Tripa?
A tam jest balerina cappuccino.
Co się dzieje z tym światem? Oj.
Dlatego. Żyjecie?
Co to za życie?
Where Red Bull. Będziemy się challenge'ować. Zobaczcie w czym.
Ja Ferrari mam.
Ale już Ferrari właśnie mamy. Na ścianie. I może coś innego.
A, chcesz urozmaicić?
No chyba, że jesteśmy fanami. Znaczy wiecie, ja jestem tu, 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 Max Verstappen.
Powinniśmy wszystkie zespoły ułożyć, co?
No i tak. Karol bierze sobie to, a ja biorę tego Mercedesa, moi drodzy.
Ja nie wiem, co ja biorę jeszcze.
Wymień.
To co, będziemy robić przedsmak przed naszym wyjazdem na wyścig. Ciekawe, czy to się w tym roku uda, co?
Nie mów jeszcze, jeszcze nie zdradzaj takich tajemnic, mój drogi.
Myślisz, że się uda?
Będziemy się challenge'ować w układaniu klocków. Ja jestem laikiem i pewnie w to przegram, ale kto wie, zobaczymy. Wybraliśmy takie zestawy. Karol będzie układał Ferrari. W sumie to bez znaczenia, nie? Chyba.
Tak.
A dobra, ja sobie ułożę McLarena. Chciałam, tak jak mówiłam, tu, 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 Max Verstappen, ale nie ma.
Nie ma, nie? No nie ma, nie ma, nie widać.
Następnym razem. Kiedyś kupimy i dołożymy do kolekcji, nie?
Tak jest.
No dobra, teraz lecimy szukać żarcia. Mówię do Karola, że powinien mnie częściej tutaj zabierać i tuż po wypłacie. Pokazać wam, co mam. To jest na pierwsze urodziny Lokiego. Balon, jedynka z pieskiem. No i cyferka.
Ja chyba widzę rzecz, którą chciałbym kupić.
Karol, ty chyba... On jest chyba niepoważny, nie? Karol, czy ty się dobrze czujesz?
Co? Mieliśmy spożywczą rzecz dziwną kupić.
Jak to kupisz, to śpisz na klatce.
Ja to biorę.
Nie ma opcji nawet.
Zobacz, Nazar Kebab.
Nie, to nam się to nie zmieści.
Produkcja kebabu.
Czy to jest zamrożone?
Kebab z udek kurczaka, tak.
Nie, nam się to nawet nie ma miejsca w zamrażarce.
No zobacz, jakie duże.
Nie ma opcji.
Fajne.
Ale musisz to zjeść w jakim czasie, te 8 kilo?
Po rozmrożeniu należy zużyć. Czyli najlepiej jak najszybciej.
Czyli musimy kupić teraz rożen. Nie zgadzam się. Proszę to odłożyć.
Mięso z udek kurczaka 79%. Czy to dużo?
Ile?
79.
Ej, ale...
8 kilo tylko.
Proszę odłożyć.
Wiesz co?
Śpisz na klatce z tym, czy jednak bez?
To może chociaż taki. Ej, ale to w ogóle w sensie wydaje się spoko.
To nie wygląda źle, ale moglibyśmy do tortilki sobie wrzucać.
No właśnie nie wygląda źle. Ej, i to chyba nawet wygląda dobrze, jeśli chodzi o skład, bo zobaczcie.
Wygląda dobrze. Tak?
Na 100 gram zużyto 112 gram fileta z piersi kurczaka, 100 gram produktu ma 107 kalorii, 22 gram białka. Czyli to wygląda, jakby w ogóle nie było zmieszane z niczym, nie? Bo tamto miało tylko 14 gram białka, to ma 22. To wygląda na bardziej pure kurczaka, nie? Powiedz, to nawet nie wydaje się głupi pomysł, co?
To jest fajne. Możemy po to wrócić na końcu. Ale a może lepiej przyjedźmy po to w nowym roku, bo nam przyjdzie teraz sporo jedzenia na święta do zamrażarki, co?
I
Obiecuję. Robię oficjalny statement, że przyjedziemy po to w nowym roku, bo jest fajne. Mało miejsca będziemy mieli w zamrażarce po prostu teraz.
cool.
Fajne.
No.
Możecie sobie dorzucić do tortilki, wyciągnąć trochę i odgrzać. A ile tam tego jest?
2,5 kilo i wychodzi 25 zł za kilogram. To wychodzi prawie jak kurczak.
No to spoko. I nie trzeba tego obrabiać. Karol, odejdź stąd już. Idź stąd.
Tu w ogóle jest cała puła taka kebabowa.
A kysz. Dobra, wracamy tutaj w nowym roku. Będziesz musiał przemyśleć, czy będziesz chciał brać wszystkie rzeczy, które dostaniesz do domu do jedzenia, bo im więcej weźmiesz, tym później przyjedziemy po to.
Ale
Karol nic nie bierze z domu do świąt.
Domka?
Aloha! Znalazłam mój produkt. Do tej pory to jest najfajniejsze, co znalazłam, takiego niespotykanego. Nie wiem, czy wy widzieliście te frytki Aviko, które są w kształcie desek surfingowych, paprykowych.
Domka chyba tęskni za wakacjami.
Zimno tu. <laughs> Także to jest mój produkt, ale wrócimy po niego później, bo lepiej, żeby leżał w zimnie. Zobaczymy, czy Karol mnie przybije.
Domka, mamy problem, no bo nie zamówiliśmy żadnej mąki na Allegro.
No.
I liczyłem na to, że w Selgrosie będzie, no i jest. Może nie dokładnie ta, której potrzebuję.
Nie. Nie.
No.
Nie. Gdzie ty to będziesz trzymać? Ty jesteś normalny?
No to kilogram 6 zł wychodzi.
Błagam, trzymajcie mnie.
Opłaca się.
Ja nie mam na to siły. Jest 21.
Do piwnicy schowam.
Nie spałam prawie całą noc, bo montowałam dla was vlogmasy. Nie, Karol, nie zgadzam się na to.
Biorę to.
Nie zgadzam się. Ja stąd odjeżdżam. Ja stąd odjeżdżam.
No do piwnicy schowamy.
Nie.
No tak no.
Nie.
<laughs> No Domka no.
Nie. Nie.
No bierzemy.
Ja uciekam, nara. Ujarzmiłam go. No, typ mi chciał mąkę trzymać w piwnicy, gdzie szczury biegają. Musisz wybrać coś dostępnego w normalnym rozmiarze. Wracamy na dietę, więc długo nie będziemy jedli pizzy z powrotem. Nie ma opcji, że my to przejemy. A tak, żeby mieć więcej energii do nagrywania, to wzięliśmy sobie też boostery.
W małej ilości. Tu są boostery.
Tak.
24? No, taka skromna ilość, to na tydzień.
No, za późno je kupiliśmy, powinniśmy przed vlogmasami.
Robiłam sobie żarty z tego kalendarza adwentowego Red Bulla, z tych komentarzy, wiecie, 24 dni do zawału. No, <laughs> przydałyby się. Red Bull sponsor us. Tu, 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 tu.
Max Verstappen.
Max Verstappen. No.
Update. Mamy produkt, który nie jest dziwny, ale wpadł nam w ręce obu i to jest kimchi.
Jest super.
I to w takim wiedrze. Wiadrze. My lubimy kimchi.
No to w ogóle nie jest dziki produkt, ale jest na pewno taki, który bardzo chętnie zostanie zużyty.
Dokładnie.
Mogę jeszcze pokazać jeden produkt, który też znalazłam, którego nigdy nie widziałam, a myślę, że może się okazać bardzo dobry, bo jest to gorzka czekolada z takim wypełnieniem espresso. Takim, widzisz, jak pianka bardziej.
No.
Myślę, że to będzie bardzo dobre.
Do kawusi idealne.
No to już jest kawowe.
Ja znalazłem takie cudeńko i będziemy to testować jako mój produkt. Pistacje, czyli limonka. Ciekawe, czy to będzie dobre. Co myślisz?
Myślę, że dobre. Jak to Karol znalazł, to pokazał mi, jeszcze były czosnkowe. Myślę, że to będą lepsze.
Cool.
To ja wam jeszcze pokażę też bonusowo, co znalazłam, bo mimo, że Karol coś znalazł, ale mi się udało więcej. Znalazłam takie ciasteczka, nie widziałam ich, dla mnie są nowością. Czy są najdzikszą nowością, jakie widziałam w życiu? Nie. Ale tu też warto patrzeć na to, czy to potem damy radę zjeść, prawda? I tutaj wam jeszcze pokażę. Te chipsy tylko kojarzę w takiej wersji z czarnym opakowaniem i one są chili, nie?
No.
W Biedronce nawet chyba bywały. A tej żółtej wersji nie widziałam i to są serowo-keczupowe w kształcie maczugi. To myślę, że będzie dobre.
Podobny vibe do tych amerykańskich, co jedliśmy jalapeno ser.
Nie mów mi, bo on nie smakowało mi za bardzo. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy, a my zaczynamy test naszych nowości, dziwności, które znaleźliśmy w Selgrosie ostatnio.
Fryteczki nam się już pięknie upiekły. Ja obstawiam, że one będą najlepsze z tego wszystkiego. W ogóle patrzcie, jakie ładne. Pachnie kebabem ogólnie, nie?
Zobaczę, bo ała, ale gorące. Paprykowe są.
Kebabem pachną.
Taką budą.
No, jeszcze trochę powinny posiedzieć. Z frajera ogólnie. Najlepsze frytki, nie?
Bo są grube, dlatego dłużej powinny. To może spróbujmy taką mniejszą. Tu jakaś cieńsza?
One są delikatnie pikantne nawet. Ta Wiko?
Tak, ta chrupka trochę.
Smakują taką budą z kebabem, którym sprzedają też kurczaka z rożna.
Ogólnie dobre, ale trzeba byłoby trochę dłużej je podtrzymać, bo są zdecydowanie za miękkie. Ale smak jest dobry. Fajna ta papryka i że są pikantne, nie jadłam takich frytek gotowych, kupnych do zrobienia sobie samemu. Ale smakują jak podobnie gdzieś, gdzie można dostać.
No, tylko że są bardzo tłuste też, nie wiem, czy czujesz.
Kojarzysz, że coś takiego kiedyś jadłeś?
Słyszeliście Lokiego?
To Loki. A jak pewnie możecie zauważyć, też mam nową fryzurkę.
Zmieniło się to trochę od ostatniego czasu, kiedy się widzieliśmy.
Jaka ocena?
Ja bym im dała 10 na 10, bo bym sobie kupiła je jeszcze raz.
No.
Tylko bym je zdecydowanie bardziej podjarała.
Ciekawe, czy są gdzieś indziej niż w Selgrosie. Raczej nie widziałem ich nigdzie. Deski surfingowe, tak?
Zdarza nam się kupować frytki. No zaglądamy w tych niektórych sklepach w lodówki, więc nie widzieliśmy.
Mm.
Jakbyśmy widzieli, to byśmy już sobie kupili. A ty, jaka ocena?
Daję 9 na 10. Za tą budę z kebabem. Ja lubię kebaba, ale ogólnie pachną jak taka stara buda z kebabem. Takie przesiąknięte trochę starym tłuszczem.
Mi ta przyprawa smakuje. Ona jest paprykowa, ale taką z czymś.
Papryka z cayenne chyba.
One smakują jak chipsy, jak te takie lejsy właśnie karbowane, paprykowe. Trochę jest taki smak i zapach.
Mm?
Trochę tak lekko.
No.
Mówiłam, że z czymś mi się to kojarzy, poza budą twoją. Nastawiłam je na 200 stopni na 9 minut i to zdecydowanie za krótko. Nie są zamrożone, ale są miękkie.
W airfryerze.
Frytki zjedzone. Teraz test Karola produktu.
Frytki były Dominiki jak coś.
I jeszcze mamy kimchi. Kimchi przyniesiemy później.
To moja rzecz, to ja otwieram.
Dobrze.
O, a to są takie całe pistacje.
No zazwyczaj tak pistacje są. Chyba zawsze.
Myślałem, że to zdjęcie to bait. No, tak?
Zawsze pistacje tak są. Jak w Biedronce kupujesz, tak tak jest.
No tak, no. <laughs> Ale oprószone są mega. Czy tak mega smakują? Chyba nie.
W ogóle nie są słone. W ogóle nie są pikantne i nie mają smaku.
Smakują jak zwykła pistacja.
Ale nie są słone.
Albo wiecie, tu jest, że to jest niby chili i limonka. No i to faktycznie jest, ale na skorupce.
Na łupinie.
No totalnie bez sensu. Ja myślałem, że te pistacje właśnie będą rozłupane, żeby te wszystkie przyprawy się trzymały tego, a nie, że to masz na łupinie.
A ty widziałeś gdzieś pistacje sprzedawane bez łupin?
No nie.
Takie nie istnieją.
No ale to ta posypka się mija z celem.
Dobra, nie wiem, czy nie istnieją, ale może nie widziałam. Teraz miałam taką dobrze sprażoną pistację, ale są gorsze niż klasyczne pistacje, bo mają mało smaku i nie są słone. Moja ocena 3 na 10, bo trzecia była dobra.
Ja daję 2 na 10. Nie widzę sensu dawać przypraw do pistacji, skoro one są zamknięte.
Ale one nawet nie są pikantne. W ogóle. A limonkę tu czułeś? Ta limonka dla mnie to bardziej jak taka mięta średnie.
Nie, nie polecamy.
I to drogie było dosyć. Jak to pistacje, nie?
No z dwie dychy kosztowały, nie? Pewnie.
A ciekawa jestem, czy te czosnkowe mogłyby być lepsze, bo czosnek jest bardziej intensywny.
No myślę, że nie, bo one i tak były w łupinie. Zróbmy analizę orzeszka. No tu trochę jest, no.
Zobacz, tutaj też. I to się tutaj trochę dostaje. Tylko według mnie to smakuje, jakby było bardziej trochę miętowe.
To nie, ja nie czuję mięty.
Takie... To jeszcze była wyjątkowo niedobra pistacja sama w sobie.
Czyli ta rzecz 2 na 10, czyli mój wybór był gorszy.
Czyli już wygrałam. Zanim przejdziemy do kimchi, czyli naszego wspólnego wyboru, przejdziemy przez to, co mamy na stole. I teraz czas na te chipsy Cheetosa, które mówiłam, że najczęściej spotykaliśmy w formie czarnego opakowania. Nie pamiętam, jaki to był smak.
Ale blade. Mają zapach maczug i wyglądają jak maczugi, tylko blade.
No maczuga.
Nie będę wam tu pokazywać, to jest maczuga. Ale średnie.
Jakbyś maczugi jadła.
Ale takie prawie nieoprószone.
Gorsze maczugi. Oryginalne maczugi są lepsze, ale to dosłownie są maczugi.
Dla mnie nie. Dla mnie nie smakują podobnie. Pachną podobnie, ale nie smakują tak.
Takie herbatniki z drażetkami. Coś a la papita.
Papita.
Moje ulubione. Także będzie można ocenić.
Ale już jadłeś podobne produkty od M&M'sa i ci nie smakowały jak pepita.
Średnie były, no. 4 drażetki na cały kwadrat. Papita lepsza. Nie kupujcie. Idźcie po papitę.
Niedobry herbatnik. I ostatnia rzecz, poza kimchi. To jest czekolada z espresso wypełnieniem.
To do kawusi mogło być dobre.
To samo powiedziałeś w Selgrosie, a ja powiedziałam, że tu już masz kawę.
Tak obstawiam. No, ale to się łączy.
Ja w tym pokładam duże nadzieje, że to będzie dobre. Lubię gorzką czekoladę, myślę, że ta z nadzieniem będzie też dobra, proszę.
No taka.
Tak jak było na opakowaniu, tu jest musik w środku. Mi smakuje. Smakuje jak taka espresso z cukrem.
Mi nie siedzi. Za dużo cukru tu jest. Ja nigdy kawy z cukrem nie piłem. Nie podoba mi się ten experience. Jakbym wiadro cukru do kawy sobie wrzucił i ją wypił. Jeszcze jak była jakaś smakowa, to spoko, ale to taka pure kawa z czekoladą.
Jeszcze oceńmy, bo nie ocenialiśmy nic poza tymi produktami, to możesz teraz powiedzieć punktowo.
Dobra, ale od pistacji to jest lepsze, to będzie 4 na 10.
Ja tutaj daję 9 na 10. Kupiłabym to jeszcze raz. Nie piję kawy z cukrem, ale mi to smakuje.
To smakuje jak parzanka z cukrem. No i to papity lepsze, ale też może nie najgorsze, to 4 na 10.
Ja też dam 4, bo lepsze niż pistacje.
Podróby maczug, ale gorsze. Maczugi są 10 na 10, to jest 5 na 10.
Ja 1 na 10. To dla mnie było najgorsze, ale w sumie tu się jednak poprawię i to tu bym dała 5 na 10, ze względu na to, że tu brakuje dla mnie tylko soli, bo wtedy jakby była tu sól, to by smakowały jak klasyczne pistacje.
I teraz jeszcze kimchi. Więc po kimchi. No i czas na naszego ulubieńca. Lubimy kimchi, co?
Dawno nie jedliśmy.
Póki co najlepsze kimchi, jakie jedliśmy, to domowe, nasze. No kozak, do wszystkiego.
Wykręcało wszystko.
Do wszystkiego. Na kanapkę, na pizzę, do rosołu, do schabowego. Do rosołu najlepsze. Najlepsza opcja do rosołu była, bo wtedy łatwo się robiło z tego jakieś ala azjatyckie zupki.
Ja na to mówię szybki ramen, bo wystarczy, że ugotuję rosół i dodam do tego jajko, szczypiorek, kimchi, no jakieś tam pasty, sosy i tak dalej, już jest super.
A jaki mamy tu skład? Jest coś napisane? Kapusta, rzodkiew, marchew, czosnek, imbir, papryka ostra. Jakieś substancje konserwujące E223 siarczyny, ale to jedyna rzecz taka. Kimchi jest zdrowe, pamiętajcie.
Pachnie bardzo ładnie.
Jak nasze domowe, nie?
Dokładnie jak w domu.
A ile to kosztowało? Ale pikantne.
25 zł chyba, więc overall w domu pewnie taniej to wychodzi, ale jest dobrze doprawione i jest smaczne, więc może drogie, ale dobre.
Chyba rosół nam się szykuje.
To ja temu daję 10 na 10. Myślę, że to jest najlepsze z dzisiejszych rzeczy.
Ja daję 9,5 tylko ze względu na to, że jest drogie w stosunku do tego, że smakuje jak domowe i żebyśmy takie same coś osiągnęli. Ale że nie trzeba było tego robić, bo to jednak trochę trwa szatkowanie, doprawianie, czekanie, przekładanie, miąchanie i tak dalej.
No, proces jest koszmarny.
Ale myślę, że w tej cenie mielibyśmy 5 takich wiaderek. Minimum.
To by było na tyle w tym odcinku.
Dziękujemy Wam za oglądanie. Mamy nadzieję, że dobrze się z nami bawiliście. Mamy nadzieję również sami, że więcej takich testów na naszym kanale się znajdzie. Wyczekujcie na naszym kanale rywalizacji ze składania samochodzików, które sobie kupiliśmy, które są za mną i Karol sobie na nie patrzy. I mamy nadzieję, że to też się znajdzie szybko na naszym kanale, jak i inne rzeczy, o których już mówiliśmy.
Musimy wymyśleć otoczkę do składania samochodów, jakąś formę rywalizacji.
Myśleliśmy, wiecie o czym? Ja nigdy nie składałam jeszcze Lego, przynajmniej nie pamiętam, kiedy ostatni raz to robiłam, jeśli robiłam. Karol ma trochę doświadczenia w tym, więc zastanawiamy się, jak wyrównać nasze szanse. I na razie Karol zaproponował, że może składać tylko lewą ręką. I to myślę, że już będzie całkiem wyrównane szanse. Żeby zobaczyć, jak nam pójdzie, musicie nas subskrybować, żeby zobaczyć, kiedy ten odcinek wleci na nasz kanał. A na ten moment dziękujemy i widzimy się następnym razem.
Yo!